Okej, yo, siemano, z tej strony Ded, a to jest mój odcinek informacyjny na temat mojego kanału na YouTube. Jak sami zauważyliście, zacząłem wrzucać same materiały związane z grafiką, co mi się zaczęło trochę nie podobać, bo po prostu miałem zdobywać suby dzięki tego, że ktoś mnie lubi, oglądać moje gry, ale nie żeby zgarniać o nich, że zrobię mu intro za to.
Illy M Fizzle on the track. Friday Flips number 6. Oasis, Wonderwall. Set our sights high. Talk my shit about the scene.
Więc to będzie taki jakby krótki audiolog o tym, że zmieniam kanał.
Yeah, and we came such a long way. Built a flame from a flicker, stirred back, claimed youngins left a framework in cinders.
Nie, nie zmieniam kanału, zmieniam kanał graficzny na inny, którego linka będziecie mieli w opisie.
I get it, but to me, there's a difference between us doing the different and abusing tradition as generations shift, rebuilt it and we thought gotta be about more than appealing to the poor.
Nazywam się Angel Group Graphics.
Couple tall poppies broke glass ceilings for us all.
Angel Group. No dobra, tam będziecie mieli go w opisie.
Mine was high profile, some don't feel me anymore. Well, I still love it, and you can find me at the gigs that they're brushing. Their words say they're down for the scene, their act doesn't.
Jakiś kolor. Nie.
The loud mouths always got barkeepers stubborn, can't tell me nothing.
Będziecie go mieli w opisie, lecz ważne jest też to, żebyście zauważyli, że mam nowy mikrofon, już mi tak nie szumi, głośniej mnie słychać, więc też dlatego zacząłem też myśleć o tym, żeby nagrywać wreszcie jakieś gry, więc czekajcie.
I look at them like, where the fuck did the pride go? The result of their rise, but we did it in spite of peers trying to open ears and minds. Some young MCs gave up and left the scene behind. It's like
Dzisiaj raczej pojawi się odcinek z gry Clockwork, Cubework, przepraszam. Gra polega, to jest połączenie Minecrafta z RPG, czyli bardzo ciekawa mieszanka gier. Więc myślę, że ten krótki audiolog Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić łapki i komentarza pod spodem, więc to by było ode mnie na tyle. Pa, do zobaczenia.